Pokazuję, jak wcisnąć drugą stronę mechanizmu różnicowego. Tu kawałek i tu kawałek. Wkręcamy to śrubą, to w samo wchodzi. Zaraz nakręcę, to pokażę dalej. I takim sposobem to ładnie się wsunęło. Wciskanie drugiej strony mechanizmu różnicowego. No, będę zaczynał skręcać, wszystko będę skręcał na kleje do gwintów. Takim specjalnym. Nagram kawałek. Tu jest łożysko, jedno, drugie. Będę po kolei pokazywał, jak to się skręca. Dociągnę. Te wałki tutaj są tak ustawione i trzeba je wszystkie po prostu z tymi, to jest y, dół, po prostu tutaj włożyć. Raz, dwa, trzy i tu wejdzie ten wałek jeden duży, a to ona wyjdzie na wylot. Zaraz to pokażę dalej. I tu będzie trzeba zablokować tym śrucikiem, co go przedtem wyciągałem. Przed włożeniem wałków pierwszy musi być mechanizm. Dobra, zaraz wałki. Mechanizm jest ładnie włożony. Teraz będę się zajmę tym śrutem tutaj, a potem zębatką do wstecznego, tą tutaj. Tutaj trzeba założyć tutaj i tam, żeby był w tym, w tym rowku do wstecznego. I tu klej do gwintów, przykręcić dwie. I zaraz będę dalej pokazywał. To tutaj idzie w takiej kolejności. Pierw śrut, potem sprężynka, potem ta tulejka. I tutaj w tą dziurkę trzeba to ustawić, żeby to się tam na tym zblokowało i przykręcić. Przed nałożeniem całej tej obudowy sprawdzić sobie tutaj, żeby ta śruba do wstecznego pasowała. To jest też ważne. Tutaj te łożyska po prostu wsunąć. Tu będzie zawleczka. Przygotuję sobie to, nasilikonuję i pokażę to za chwilę, jak to trzeba dalej skręcić krok po kroku. Już przygotowanie do składania. Kilka razy sobie na sucho sprawdziłem tą śrubę, czy pasuje do wstecznego. Tutaj to wezmę jeszcze w jednym miejscu, żeby tak było, a w drugim przyciśnie i będzie. Zaraz to złożę i pokażę dalej. No, wszystkie śruby włożono na kleju do gwintu, zaczynam skręcanie, nagram troszkę dalej, będę pokazywał. Teraz założyłem tego jednego segera tutaj i tego drugiego segera tutaj, takiego czegoś. Teraz jeszcze muszę założyć, zaraz będę pokazywał dalej. Teraz po założeniu tego będę zakładał tą blaszkę tutaj. No i cztery śruby nakleję do gwintów. Dwie, cztery, pięć.
Teraz będziemy wkładać pierw śruta, potem sprężynkę i tam i na końcu imbus szóstka. W jedną dziurkę tutaj i w drugą. Tutaj są włożone. Teraz będziemy zakładać tą zawleczkę tutaj. Tutaj idzie takie okrągłe. Tam jest jeszcze taki segerek. Pod spodem w ten wałek wchodzi to. Tam wchodzi łożysko. Wszystko igiełkowe. No i cała zębatka z synchronizatorem. Założę troszkę więcej, to pokażę. Tutaj użyłem nasadki, założyłem to, przytrzymałem, pobiłem delikatnie młoteczkiem W D i weszło. Tu jeszcze wchodzi ten pierścień, co my wcześniej go ściągali. Ładnie. I taki segerek na samą górę. Zaraz będę zakładał drugą, pokażę. Tutaj sobie to włożę. Drugą zębatkę, żeby założyć, trzeba ją pomalutku pobijać, żeby w te zęby weszła tam. Po prostu. No, żeby w te zęby. Pomału kręcić tymi, żeby pomału wchodziła. Zrobię coś więcej, pokażę. Tutaj, żeby tą zawleczkę założyć, delikatnie pobić tym, przytrzymać tutaj paluszkiem i wskoczy. Tutaj jak będziecie pobijać, trzeba delikatnie pokręcić, żeby te zęby tutaj weszły. Delikatnie przekręcić, pobić i to wszystko ładnie pasuje. Tę śrubę tutaj, żeby wziąć, wziąłem taką żabę, mam jeszcze mniejszą. Delikatnie młoteczkiem zastukałem, zastukałem i ją dokręciłem. Teraz ją zabiję tutaj w tym miejscu i będzie gotowe. Dobrze zabić w tym miejscu, nie ma prawa się to otworzyć, odkręcić. Tutaj to po prostu złożyć na te znaki, co tutaj wcześniej robiłem. I tu dokręcić śrubę na kleju do gwintów. To jest jedenastka. Tutaj już końcówka jeszcze, ostatnie składanie. Składam to na dirku, bo silikon mi się skończył. Tutaj druga część. O, zaraz dokręcę, będę pokazywał resztę wkładanie do przełączania. Wszystko ładnie dokręcone. Teraz będziemy mechanizm zmiany biegów wkładać. Teraz to pokażę, o co chodzi. Mechanizm zamiany biegów. Tak jak wyciągałem, jest ustawione. Wszystko prosto te wodziki. Teraz trzeba po prostu to włożyć. No się pokazuję.
Tu jest ten taki ten. Musi być prosto po prostu. I tam musi po prostu wejść. O, no właśnie. I teraz jest prosto. Zaraz to dokręcę i pokażę, jak biegi chodzą. Tutaj klucz czternaście. A tutaj był momencik, jaki to był klucz? A nie ten. A tutaj jest dwadzieścia cztery. To dokręcić. Tu się trzeba pobawić z tym cyckiem, po co pokazywałem wcześniej. No i biegi wchodzą. Wsteczny, piątka, trójka albo czwórka. No i tu do siebie jedynka i dwójka. I jeszcze trzeba przykręcić to po prostu na czternastki i tutaj włożyć w taki, o tutaj w to. I to będzie koniec całej tej zabawy. Dobra. Wszystko skończone. Najbardziej wsteczny, piąteczka. Wcześniej już przy tym kręceniu nawet tutaj było słychać wycie dość poważne, a teraz nie słychać nic. Dobrze, koniec.